Dla przeciętnego Żyda wielką wartością było to, co nazywano obrzezaniem. Symboliczny gest, który czynił mężczyznę członkiem przymierza. Tego przymierza, które zawarł Bóg Jahwe ze swoim ukochanym narodem. Jeżeli ktoś taki zachowywał przykazania, w pewnym sensie miał pewność Boga, pewność zbawienia. A jednak święty Paweł krytykuje to obrzezanie w ciele i mówi bardziej, potrzebne nam jest obrzezanie serca. Co z tego, że zachowujesz prawo, jak nie wiesz, kim jest Bóg i nie wiesz, co to znaczy kochać Boga i być z Nim w relacji. Święty Paweł, wzorowy Żyd, mówi: wyzbyłem się wszystkiego ze względu na Chrystusa. Obrzezanie serca to znaczy gotowość przyjęcia daru, że to, co jest ważne i fundujące w relacji z Bogiem, najpierw jest darem. Umiejętność przyjmowania daru Boga, który przychodzi do mnie i do mojego życia.
Dzisiaj jesteśmy świadkami tego, jak Jezus spotyka się z celnikami i grzesznikami i że to nie podoba się faryzeuszom i uczonym w piśmie. Mówią, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Dzisiaj też wspominamy świętego Marcina de Porres. To jest dominikanin, który słynie z pomagania wszystkim potrzebującym. Wydaje się, że to zdanie powinno być odwrotne. Tak jak faryzeusze i uczeni w piśmie mieli pretensje, że Jezus zadaje się z celnikami i grzesznikami, to my może byśmy dzisiaj bardzo pragnęli być tak miłosierni i pomocni, jak święty Marcin de Porres, a tego nie potrafimy. Raczej brzydzimy się tymi, którzy nie potrafią pomagać, nie zajmują się biednymi, ubogimi. Co w tym jest innego, a co jest podobnego? Gdzie właściwie dzisiaj jest zgubiona owca? Gdzie dzisiaj jest zgubiona drachma? Czego ja właściwie szukam i co właściwie by mnie ucieszyło? Czy to, co cieszy aniołów w niebie, czy ludzi tu na ziemi? Można się też oskarżać, obwiniać. Nie umiem być jak Jezus, nie umiem być jak Marcin de Porres.
To też jest ślepa uliczka i droga donikąd. Posłuchajmy samego Jezusa, posłuchajmy słów Ewangelii. Może te słowa właśnie dadzą nam światło i odpowiedzą na nasze pytania.